Dobry wieczór, cześć. Co tam słychać? Po pracy już wypoczywają, odpoczywają, <laughs> brzuchy napasione. <laughs> Fajnie, ja wieczór lubię, bo noc, ja zawsze lubiłem noc. Tak będę trochę też o sobie mówił. Chcę, żeby tak gdzieś, żeby to pokazać siebie, no. Myślę, że to ważne, że to takie dobre jest. A więc tak, zawsze lubiłem noc, taką ciemność, ciemność, no, taką letnia taki, taka noc. I, i która przykrywa to wszystko, te, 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 to co złe, to co niedobre, ale też w niej jest taki spokój, cisza, taka namiętność jest w niej, taka delikatna, cicha, czuła. I bardzo mi się dobrze wtedy tworzy cokolwiek, słuchając muzyki oczywiście, bo ja zawsze słucham muzyki, jak coś robię. I, i wtedy wiem, że to, co robię, ma taką postać głębszą, taką właśnie z wnętrza mnie samego. Nie wiem, czy mi to wychodzi, no to wy to oglądacie, widzicie. Każdy na swój sposób odbiera to, co robię. Na to akurat nie mam wpływu. Ale tak jest. I dzisiaj, dzisiejsza praca, dzisiaj ten obraz, co właśnie przyszedłem tutaj sobie do piwnicy. Zimno trochę, ale, ale nie jest tak źle. W każdym razie o, y, chcę powiedzieć, że y, to będzie most. Most taki y, dwojga dusz, takich dwa, dwa istnienia. Y, po jednej stronie będzie kobieta, po drugiej mężczyzna. I to jest taka, między nimi jest taka więź, taka te, telepatyczna, nie wiem, może nie, nie wierzycie w to, może nie wiecie, ale jeśli są dwie osoby, to coś ich tak łączy, takie niewidzialna taka, taka nić ta myśli, na przykład jeśli pomyśli o tobie, to ta druga strona czuje to. Nie wiem, z kobietami to jest tak, że kobiety czują, jak mężczyźni się podobają w jakiś sposób i, i, i odczuwają tę, tą energię. Myślę, że to prawda. Tak bardziej jestem przekonany, że to prawda. Ale <clears throat> mają ten zmysł taki lepszy, to ta intuicja, nie wiem, to, tak, tak to się nazywa.
Ale, ale co? No ja mam coś takiego, że odczuwam to takie tą szczerość, tą, tą taką czystość, tak, taką, jeśli jest. Może czasami się pomylę, wiadomo, bo ludzie są, są różni, ale, ale czas, dobre jest to, że no, czas robi swoje, nie mamy na niego żadnego wpływu, nikt go nie zatrzyma, nie podgoni i to, i to mnie cieszy i czas pokazuje. Tylko no niedobrze jest to w tym, że, że człowiek traci, traci kawałek no, samego siebie, jeśli ktoś go wykorzysta w jakiś sposób, to jest bardzo złe, niedobre. Więc trzeba mieć otwarte oczy i, i, i ten, no znaki. Ja, wiesz co, ja dzisiaj wiem, że no, ja nie lubię tego słowa znaki, ale są sytuacje takie, drobne sytuacje, gesty takie, że, że można, można tak mniej więcej poukładać to sobie w głowie, iż, iż, iż to nie jest to, co, co miało być. Tak to, tak to widzę. Ja wiem, że człowiek zakochany robi takie, czy, czy robi takie rzeczy, że nie widzi tego na początku, ale potem się okazuje, że tak jest i tak sobie pokłada to w głowie, faktycznie tak jest. No. No nie chcę tu przykładów podawać żadnych, bo to są no, proste przykłady. No, choćby nawet no, pocałunek. No, jeśli kogoś chcesz pocałować, a ktoś pocałuje cię, a potem odwraca głowę, no to nie jest, to, coś w tym nie okej jest. No. Nie wiem, ja to tak, tak to tak to tak uważam, bo przecież pocałunek to jest ta, ten dotyk miłości, ten taki delikatny, taki ten ważny, ten co człowiek czuje drugą osobę. No, nie, nie, już nie idę dalej <laughs> swoimi przemyśleniami głębiej, ale, ale dotyk właśnie, zapach, pocałunek, ta bliskość, ta, ta namiętna, ta czuła, delikatna, ta, ta dobra, której, której nikt wam nie zabierze, nie może zabrać, bo jest tylko wasza. Fajne, to jest cudowna chwila, taka no, wspaniała. <laughs> Nie chcę, nie wiem co tu powiedzieć, bo tak przystałem, tak sobie pomyślałem o samym sobie i coś wspaniałego, no nie wiem, brak mi na to słowa. No i dzisiejsza praca właśnie, <laughs> właśnie będzie taka, że te dwie osoby na tym moście no, prędzej czy później się spotkają, dotkną się, poczują się Oby to było jak najszybciej. No. <laughs> Taką pracę właśnie dzisiaj. Ja, ale w tle mam zamiar zrobić coś takiego ciekawego. No nie wiem, nie, nie, nie wytłumaczę wam to na tą chwilę, ale to będzie takie coś jakby yy, klaro, sytuacja się klarowała, jakby to nowe się, nowe się tworzyło. Takie coś nowe i doprowadziło do tej sytuacji, że oni właśnie spotkali się gdzieś tam, bo ja uważam, że jeśli dwoje ludzi chce się spotkać i <clears throat> mówię, to nie ma problemu, w dzisiejszych czasach nie ma problemu. Może nie można się spotkać, jak ktoś mieszka daleko od siebie, gdzieś tam na już, ale, ale jeśli to ma być dobre i takie porządne, w zasadzie normalne, bo, bo ja tu nie mówię o jakichś wielkich słowach, tylko o, o takiej normalności. Kobieta, tak jak, tak jak stoją w, w związku ze sobą, przypuśćmy, widzą się pierwszy raz, jest tam między nimi to, ta chęć e, współżycia seksualnego, stoją przed sobą i, i jest ten taki moment, że stoją nadzy przed sobą. No tak, tak, tak zostali stworzeni i, i tam nie ma nic do ukrycia i, i oni tak no, ufają drugiej osobie, to wtedy, wtedy tak jest takie zaufanie, takie oddanie się dla siebie takim, jakim się jest. To nie wiem, czemu ludzie zrobili z tego takie... Znaczy, znaczy nie, nie pojmuję ludzi, jeśli, jeśli, jeśli są z kimś, a szukają sobie romansów z kimś innym, bo ten... I nie chcę się w to zagłębiać, bo to jest złe. Dla mnie uważam, że to jest niedobre. Każdy niech sobie tam robi jak, jak chce. Ale ja chcę wrócić do tego właśnie, jak stoją między sobą, to ze sobą, przepraszam, nadzy, dotykają się, czują się takim, jakim są. Fajna sprawa. No i, i to właśnie tutaj też, że, że takie, jest takie miejsce, będzie takie miejsce, że w, w tej moim obrazie, że sytuacja, czas zrobi swoje, że przyjdzie i staną, staną właśnie, stworzy się to nowe. Nowe takie, bez żadnych tam kamieni przeszłości, tylko, tylko od zera. I uważam, że jeśli to się stanie, to, to takie osoby właśnie, nawet jeśli mają lat, nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt, trzydzieści, to to bez znaczenia. Jeśli chcą być razem, to będą tworzyć coś od nowa i to będzie ich wspólna droga, taka ta wspaniała wspólna droga, ta dobra wspólna droga.
No, fajne, fajne. I dla takich właśnie, dla takiego czegoś warto żyć. Dla, no, we mnie tak aż wrze takie coś. Jestem, ja, ja działam, chcę działać. <laughs> Już się nasiedziałem. Ale ten, ale tak to widzę, tak to odczuwam. No. Nie wiem, co wymyślić na ten temat. To moje, moje takie, co mnie teraz tak ogarnęło. No dobrze, to starczy na, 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 na teraz. Wezmę, zrobię sobie tło i idę, idę malować. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego wieczoru. Czytam komentarze oczywiście. Czytam i dzięki za wypowiedzi. Pozdrawiam Was. Cześć.